Mhm.
Kupując nieruchomość za granicą, możemy oczywiście natknąć się na wiele, powiedzmy może barier, czy też przeszkód. Nie mówię podwodnych kamieni, bo podwodne kamienie mogą być wszędzie.
Tak.
Natomiast warto dobrze sprawdzić stan prawny nieruchomości. Turcja jest dosyć wolnym rynkiem, czyli w momencie, kiedy przychodzimy i chcemy dokonać zakupu, nikt nam nie zada pytania, skąd mamy pieniądze. Na przykład w Turcji nieruchomości, które są budowane, tak jak w niektórych ciepłych krajach, są budowane również z ogólnodostępnymi takimi kompleksami w środku, czyli na przykład mamy często basen zewnętrzny, basen wewnętrzny, siłownię, saunę, tureckie hamam, czyli takie tureckie spa.
Cześć, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy przyjemność rozmawiać z Michałem. To, co możemy powiedzieć od razu, to że zazdrościmy na pewno Michałowi, bo u nas w Krakowie siedemnaście stopni i leje. Ja na początku myślałem, że Michał ma włączone tło na Zoomie, ale jednak, <laughs> jednak nie. To Michał, opowiadaj, gdzie jesteś.
Jednak nie. Cześć, witam wszystkich. Łączę się z Wami z Turcji. E, tak, tło nie jest wrzucone na green screen, jest rzeczywiście za mną, za mną plaża. E, jestem na jednej z plaży w Alanii, w Turcji, e, gdzie też mieszkam na tę chwilę i gdzie też pomagamy klientom kupować nieruchomości. E, to może też od razu właśnie się przedstawię tak naprawdę, bo ja nazywam się Michał Wójcik, prowadzę firmę Apartment in Paradise, gdzie pomagamy klientom z Europy kupować nieruchomości w dwunastu ciepłych krajach na świecie.
Mhm.
Wybaczcie za ludzi za mną, ale to rzeczywiście jest prawdziwa plaża, więc czasem ktoś może przechodzić za mną.
To tylko potwierdza, Michał, że tło nie jest włączone, więc to najważniejsze.
Pomagamy klientom. <laughs> Tak jest, że prawdziwi ludzie przechodzą. Pomagamy klientom z Europy, pomagamy klientom polskojęzycznym, angielskojęzycznym, rosyjskojęzycznym kupować nieruchomości w dwunastu ciepłych krajach na świecie. Na trzech kontynentach jesteśmy w Unii Europejskiej, poza Unią Europejską. Jesteśmy też na przykład w Dominikanie, czy na przykład też w Azji, w Dubaju, więc jest tych krajów rzeczywiście kilkanaście.
Okej. Michał, pierwsze pytanie takie szybkie na rozgrzewkę. Z klientów, których obsługujecie, które kierunki teraz dla Polaków, bo ta, dla tych, tak, takich odbiorców dzisiaj nagrywamy, dla Polaków, które kierunki świata są teraz najbardziej popularne, jeżeli chodzi o zakup nieruchomości za granicą?
Mhm. Tak, generalnie na tę chwilę y, oczywiście najpopularniejsza jest Hiszpania. Y, Hiszpania jest bardzo rozpromowana w Polsce, wśród polskich klientów. Niektóre rejony w Hiszpanii mówi się, że częściej można spotkać Polaka niż Hiszpana, <laughs> powiedzmy, tak?
Okej.
Jak na przykład Torrevieja, która jest tak bardzo, bardzo lubiana rzeczywiście przez, przez Polaków.
Mhm.
Ja bym powiedział, że na drugim miejscu, patrząc na naszą firmę i też na zapytanie, czy też na wybory, czy na zakupy, to są na przykład kraje, które są blisko, które są na przykład w Europie, czyli na przykład Czarnogóra, Albania, które rzeczywiście nie są jeszcze w Unii Europejskiej, ale są w takiej bliskiej dostępności autem, gdzie jesteśmy w stanie na przykład dojechać w ciągu kilkunastu godzin do swojego apartamentu i te kraje są bardziej wybierane. Polacy, powiedzmy, boją się krajów poza Unią Europejską albo krajów chociażby poza Europą, czyli właśnie mniejsze zainteresowanie, ale również jest na przykład na Turcję, czy na Cypr Północny, czy na przykład na Dubaj, Dominikanę, aczkolwiek te kraje również się rozwijają, powiedzmy, tam w tym momencie kupują też świadomi klienci, świadome osoby, które na przykład też lubią te kraje, które do nich przyjeżdżają na przykład co roku, czy mają jakąś styczność właśnie z tymi krajami.
Mhm.
Natomiast, natomiast tak jak w sumie zapytałeś, najpopularniejsze są kraje Unii Europejskiej, głównie na pierwszym miejscu oczywiście Hiszpania.
Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zakup nieruchomości w krajach takich europejskich, jest to jeszcze o tyle proste, że czasami przedsiębiorca z Polski może sobie z tym poradzić sam. Oczywiście jest parę tam kłopotów, które musi pokonać, ale jest w stanie sobie poradzić sam. Natomiast przy wyborze nieruchomości już poza granicami Unii Europejskiej dużo lepiej skorzystać z profesjonalistów, bo pewnie z doświadczenia wiesz, że są rzeczy po drodze, które mogą się po prostu nam wysypać, które mogą nas kosztować dużo pieniędzy, prawda?
Tak, oczywiście. To tak naprawdę ja bym powiedział, że w każdym kraju warto skorzystać z profesjonalisty w swojej dziedzinie, tak? Kupując nieruchomość w Polsce również dobrze jest skorzystać z pośrednika nieruchomości, który tak naprawdę zajmuje się tym na co dzień, który nam sprawdzi nieruchomość, który sprawdzi stan prawny, który powiedzmy może znać pewne kruczki albo może znać na przykład dewelopera, może nas zaprowadzić na poprzednią inwestycję, pokazać nam, jak deweloper budował wcześniej, jakiej są jakości materiały, czy może jakieś problemy były wcześniej, czy chociażby z nieruchomościami z rynku wtórnego, tak? Nie wszyscy jesteśmy w stanie e, wiedzieć wszystko o nieruchomościach, jeśli tym się nie zajmujemy na co dzień, e, dlatego zawsze e, warto skorzystać ze specjalisty w swojej dziedzinie. Jeśli ząb nas boli, sami go nie wyrywamy, ani też nie leczymy.
Coś w tym jest.
Także warto zawsze iść do, do osoby, która pracuje w tej dziedzinie, zwłaszcza też kupując nieruchomość za granicą.
To, tak, Michał jest w naszej społeczności Flat for Flip. Ja też zdecydowanie rekomenduję współpracę mm, z Michałem i z jego firmą. Natomiast czym powinny osoby kierować się przy wyborze partnera do zakupu nieruchomości za granicą? Czy są takie niuanse na przykład, które wasza firma dostarcza, a inna nie i na przykład powinniśmy na to zwrócić uwagę przy wyborze takiej firmy do współpracy?
Mhm. Tak naprawdę my, wybierając też nieruchomości dla naszych klientów, też partnera, z którym pracujemy na miejscu, w większości zapewniamy współpracę w języku polskim, więc jednak staramy się tak, aby ta bariera językowa nie była, nie była przeszkodą.
Mhm.
Jeśli na przykład partner, który jest na miejscu, nie ma polskojęzycznych pracowników, wtedy staramy się zapewnić też tłumacza. Często sami też pomagamy i sami też jeździmy do wszystkich ciepłych krajów i też poznajemy je od środka, sprawdzamy też, jak budują deweloperzy, sprawdzamy, jak wygląda cały proces zakupu i też pomagamy klientom w tym kontekście, tak? Kupując nieruchomość za granicą, możemy oczywiście natknąć się na wiele, powiedzmy, może barier, czy też przeszkód.
Mhm.
Nie mówię podwodnych kamieni, bo podwodne kamienie mogą być wszędzie.
Tak.
Natomiast warto dobrze sprawdzić stan prawny nieruchomości, tak? Kupujemy jednak mimo wszystko w innym kraju, w obcym kraju, gdzie trzeba pamiętać, że to prawo się różni, jest to inne prawo, tam jesteśmy my obcokrajowcami. Natomiast jeśli wybierzemy firmę, która na miejscu specjalizuje się rzeczywiście w sprzedaży, zakupie nieruchomości i pomaga też obcokrajowcom, to wtedy raczej jesteśmy pewni, że dobrze i bezpiecznie pomogą nam kupić, tak? I też dobrze i bezpiecznie ten zakup, proces zakupu, czy też proces sprzedaży nieruchomości przeprowadzą dla nas.
Okej. M- Michał, też zaoferowałeś się z tym, że jeżeli ktoś z naszej społeczności będzie zainteresowany zakupem nieruchomości w tych dwunastu krajach, o których wspomniałeś, jesteś w stanie pomóc. Natomiast nie sposób dzisiaj w takie krótkie nagranie przegadać dwanaście krajów, więc może wrzućmy sobie jakiś jeden kraj na tapetę. Nie wiem, ja proponuję Turcja, z racji, że jesteś w Turcji, więc możemy już widzieć mniej więcej, jak to, jak to wygląda. I chciałem zapytać Ciebie też o coś takiego, że czasami w- ludzie decydują się na zakup nieruchomości właśnie poza granicami Polski z tego powodu, że nie trzeba to zawsze udokumentować, skąd pochodzą pieniądze, bądź taka, tak, zakup takiej nieruchomości jest możliwy za kryptowaluty.
Jasne.
I powiedz, jak to wygląda, jeżeli chodzi na przykład o nieruchomości w Turcji? Czy jest to w ogóle możliwe? Jeżeli tak, to jak to wygląda?
Tak, Turcja jest dosyć wolnym rynkiem, czyli w momencie, kiedy przychodzimy i chcemy dokonać zakupu, nikt nam nie zada pytania, skąd mamy pieniądze. Absolutnie nie mówię tu, nie promuję jakiegoś, powiedzmy, nie wiem, prania pieniędzy czy takich właśnie różnych rzeczy. Natomiast Turcja jest takim krajem właśnie wolnościowym, nazwijmy, tak, gdzie rzeczywiście gotówka króluje jeszcze i nie wszystko musi się odbywać przelewami, jak to jest na przykład w Unii Europejskiej. Czy też na przykład niepełna kwota musi się, musi być przelana z konta na konto. Co do kryptowalut, tak, również w Turcji deweloperzy, niektórzy, nie wszyscy, mają możliwość przyjmowania płatności przez kryptowaluty.
Jest to możliwe w takich krajach jak właśnie Turcja, na przykład na Cyprze Północnym, jest to możliwe też na przykład w Dubaju, czy też w Montenegro, w Czarnogórze. Też taką możliwość możemy, możemy znaleźć. Więc też po prostu umawiamy się, wybieramy sobie mieszkanie, mieszkanie nam się podoba, tak na przykład w Turcji, w Alanii, mieszkanie z widokiem na morze i powiedzmy mamy część środków, które są ulokowane po prostu w kryptowalutach. Deweloper w momencie, kiedy oferuje taką dostępność, to wtedy umawiamy się na spotkanie z menadżerem i też dogadujemy proces płatności, jak, po jakim kursie, w jaki sposób ma to być przetransferowane.
Mhm. Jasne. Okej, czyli jak już wiemy, że jest to możliwe, chciałem jeszcze zapytać Ciebie o taką nieruchomość, właśnie tak jak już zacząłeś opowiadać, yy, w Turcji, w Alanii, mm, z widokiem na morze. Jakie to w ogóle są ceny? Bo słyszeliśmy ostatnio o tym, że te ceny w Turcji bardzo wzrosły przez ostatni czas, jeżeli chodzi o nieruchomości. Jak to wygląda na ten, na dzień dzisiejszy?
Tak jest. Turcja jest bardzo dynamicznym rynkiem. Rok do roku w samej Turcji, chociażby opierając się na Alanii, bo teraz jestem na przykład w Alanii, ceny wzrosły w niektórych miejscach o pięćdziesiąt, nawet sto procent rok do roku. Co miało na to wpływ? Po pierwsze pandemia, a po drugie wojna, która też spowodowała to, że do Turcji zaczęło napływać bardzo dużo kupujących z Ukrainy i z Rosji. Wiadomo, jedni uciekają przed wojną, drudzy uciekają przed sytuacją ekonomiczną w kraju. I też rzeczywiście napędzili ten rynek. Napędzili ten rynek tak, że te ceny właśnie podskoczyły o pięćdziesiąt do stu procent.
Mhm.
W tym momencie co i za ile możemy kupić w Turcji? Może będziemy mówić ogólnie nie o rynku pierwotnym i wtórnym, tylko powiedzmy tak o takich mniej więcej średnich cenach.
Mhm.
Średnia cena za metr to jest powiedzmy około tysiąc pięćset euro, dwa tysiące euro za metr kwadratowy. Za około sto tysięcy euro jesteśmy w stanie kupić mieszkanie jeden plus jeden, czyli taki klasyczny one bedroom, jedną sypialnię plus kuchnię z salonem, w niedalekiej odległości od morza, w też fajnym kompleksie, bo na przykład w Turcji nieruchomości, które są budowane, tak jak w niektórych ciepłych krajach, są budowane również z ogólnodostępnymi takimi kompleksami w środku, czyli na przykład mamy często basen zewnętrzny, basen wewnętrzny, siłownię, saunę, tureckie hamam, czyli takie tureckie spa, czy na przykład jakąś, jakiś pokój do masażu i tak dalej.
Czyli takie miasto w mieście trochę, prawda?
Za co później, tak, powiedzmy, że tak, w niektórych też mamy nawet restaurację, tak, która jest, jest w środku właśnie w kompleksie, więc w sumie kupujemy później apartament, możemy przyjeżdżać do niego teoretycznie jak do hotelu.
Okej. Mhm.
Możemy go też wynająć jak pokój hotelowy, bo w sumie wszystko na miejscu jest, także nawet klienci, którzy wynajmują te apartamenty, nie muszą powiedzmy chodzić na morze i kąpać się, kąpać się w morzu.
tylko mogą po prostu zostać w tym apartamencie i tam odpocząć.
Okej.
I też co do właśnie takich dodatków, co chciałbym też dodać, to że za te wszystkie dodatkowe udogodnienia w częściach wspólnych płacimy śmieszne pieniądze, bo często czynsz miesięczny w takim apartamencie to jest około pięćdziesiąt euro, nawet czterdzieści euro za miesiąc. I różnica jest taka, że nie mamy funduszu remontowego, więc na przykład wspólnota mieszkaniowa, jeśli coś się zepsuje, wtedy ewentualnie się zrzuca na coś, co, co trzeba wyremontować, czy coś, coś, co trzeba na przykład naprawić w budynku, czy zrobić, nie wiem, ogród większy, basen, coś dokupić na przykład, tak? Więc tak to wygląda.
Jest faktycznie różnica w takim razie, skoro mówisz pięćdziesiąt dolarów za takie rzeczy, a w Polsce, w centrum, w Krakowie na przykład, yy, trzeba zapłacić dwieście pięćdziesiąt euro za to i nie mamy basenu, wyobraź sobie, y, w naszym bloku.
Tak, tak,
<laughs> Okej, a powiedz mi jeszcze taką jedną rzecz, bo mówisz, że średni koszt ceny nieruchomości tam tysiąc pięćset euro za metr, ale czy w, ty, w tej cenie, to rozumiem, też dostajemy nie taki stan deweloperski jak w Polsce, prawda?
tak jest. Tak, tak. To też jest ważne, w sumie Marcin, ważne, <laughs> ważne pytanie, ważna uwaga.
Hmm?
Tak, w Turcji stan deweloperski jest, jest jak u nas stan pod klucz w Polsce. Czyli w momencie, kiedy otrzymujemy już nową nieruchomość od dewelopera w Turcji, mamy wykończone płytki często, kuchnię, zabudowę kuchenną bez A G D, chociaż czasem się też zdarza, że na przykład mamy A G D, czy mamy w prezencie od dewelopera klimatyzację, mamy zabudowane na przykład szafy gdzieś na wejściu w holu, mamy zrobioną łazienkę, więc generalnie możemy włożyć meble, czasem nawet mieszkanie jest też z meblami, bo na przykład możemy kupić jakiś showroom i przychodzimy ze szlafrokiem, klapkami i możemy zacząć mieszkać.
Okej, czyli tak jak wspomniałeś, ten stan deweloperski faktycznie różni się sporo od tego polskiego, bo kupując nieruchomość w Polsce mm, za dwanaście tysięcy za metr, no musimy jeszcze doliczyć kilkadziesiąt tysięcy na wykończenie tego mieszkania, tak żebyśmy się mogli wprowadzić. Okej, natomiast jeżeli chodzi o zakup nieruchomości w takich regionach jak Turcja, Czarnogóra, tak jak wspominałeś wcześniej, co z takimi rzeczami jak obywatelstwo?
Tak jest.
Czy czasami, jeżeli ja kupię tam nieruchomość, to mam prawo starać się o obywatelstwo, czy nie?
Mhm. Tak, właśnie w sumie, Marcinie, wymieniłeś dwa kraje, w których jest i było to możliwe tak naprawdę z tych krajów, z tych krajów, o których, na których, w których działamy.
O kurczę, ale szczeliłem.
Tak, generalnie w Turcji inwestując czterysta tysięcy euro jesteśmy w stanie pozyskać paszport turecki. Rok temu jeszcze to było dwieście tysięcy euro, natomiast w tym momencie, w momencie kiedy inwestujemy, inwestujemy czterysta tysięcy euro, dostajemy turecki paszport, czyli mamy nielimitowany wjazd, wyjazd do Turcji, możemy zostać tyle, ile chcemy. Dzięki paszportowi tureckiemu też możemy oczywiście wjechać do innych krajów, dla których jest otwarta Turcja.
Co nam to daje i czemu na przykład czasem klienci nas o to pytają? No na przykład chociażby dlatego, co wydarzyło się w Ukrainie, tak? Bardzo dużo Ukraińców, bardzo dużo Rosjan w tym momencie jest, mieszka po prostu za granicą, mieszka nie w swoim kraju i zmagają się też z problemami związanymi z pozwoleniem na pobyt, z rezydent-, z rezydenturą, z tym, gdzie zamieszkać, w jaki sposób te dokumenty składać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na przykład czasem klienci pytają o Turcję i wybierają też Turcję ze względu na to, że no, można by spojrzeć na Turcję jako na takie dosyć silne państwo, że w razie W no, mamy w stanie gdzie powiedzmy wyjechać, tak, zabrać swoją rodzinę, bo w momencie, kiedy inwestujemy te środki, dostajemy paszport dla siebie i dla całej swojej rodziny.
Mhm.
Więc też, też dlatego właśnie klienci pytają właśnie chociażby o Turcję. Nie ma co się dziwić. W tym momencie w sumie tak naprawdę wagnerowskie gdzieś tam samoloty latają po granicy z, z Białorusią.
Tak.
Pytanie prowokacja, nie prowokacja, co będzie dalej, jakie są powiedzmy gdzieś nastroje i, i jak to się rozwinie. No oczywiście oby to zostało albo się zakończyło tak powiedzmy dobrze i już dalej nie szło.
Jeżeli, jeżeli zahaczyłem... Tak.
Natomiast no, klienci różne, różne mają pytania i różne mają przemyślenia. Drugi kraj właśnie, o który pytałeś, tak?
Jeżeli... Mhm. Tak, tak, tylko bo jeszcze chciałem jedno pytanko zadać właśnie, bo jeżeli już zahaczyłeś o kwestię bezpieczeństwa, prawda, i właśnie zabierania rodziny do Turcji, bo rozmawialiśmy o tym kraju, yy, czy Turcja jest bezpiecznym krajem, żeby tam mieszkać?
Tak. Tak, Turcja jest bezpiecznym krajem, żeby tu mieszkać. Turcja jest krajem muzułmańskim.
Mhm.
Eee, oczywiście muzułmanie mogą nam się kojarzyć z terroryzmem, ale ja mieszkam w Turcji osobiście e, bardzo długo, w sensie mieszkam też w różnych innych, jeszcze też do innych krajów.
Tak.
E, natomiast patrząc na Turcję, na to, jakie jest bezpieczeństwo, jak tutaj Turcy odnoszą się do obcokrajowców, e, nie wszystkie kobiety chodzą tutaj pokryte, chodzą tu Polki, Rosjanki, Ukrainki, Europejki, normalnie ubrane tak jak u siebie po prostu w swoim państwie. Nikt im nie robi krzywdy, nikt im nie zwraca uwagi na nich, więc Turcja jest rzeczywiście bezpiecznym państwem, jeśli chodzi o chociażby powiedzmy taką różnicę religijną, to jest z jednej strony, a z drugiej strony jeśli chodzi chociażby o jakieś, nie wiem, kradzieże, czy włamania, czy yy, takie powiedzmy przestępstwa bezpośrednie, yy, to też jest tutaj bezpiecznie.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że yy, w Turcji areszty, więzienia jest, są dosyć w złej kondycji i nikt tam nie chce trafić. <laughs> To jest jedna przerażająca rzecz.
Okej.
A druga przerażająca rzecz i też taka, że jest to dosyć surowe prawo, tak, że tutaj rzeczywiście ludzie spokojnie się do siebie odnoszą. Zresztą jak to ludzie, którzy mieszkają w ciepłych krajach, zawsze jest spokojnie, zawsze jest na chillu i po turecku to jest yavaş yavaş.
Tak.
A drugi kraj, o który pytałeś, to jest Czarnogóra, tak, tylko że w Czarnogórze był projekt, który nazywa się Porto Montenegro, który był wybudowany.
Mhm, dokładnie. Mhm. Czarnogóra, prawda?
On już stoi, jest gotowy i tam w momencie inwestycji była możliwość dostania też czarnogórskiego paszportu. W tym momencie buduje się kolejna inwestycja w Montenegro, ale jeszcze nie wiadomo, jak to może wyglądać z tym paszportem, jeśli chodzi o Czarnogórę. Więc tutaj w Czarnogórze była taka możliwość, ale na tę chwilę, na tę chwilę jej nie ma. W tym momencie z krajów, które my teraz obsługujemy, jest to Turcja. Oczywiście inne kraje też oferują na przykład złotą wizę, czy też po prostu dostęp takiej rezydentury, aczkolwiek taki stuprocentowy paszport to jest właśnie Turcja, gdzie inwestujemy czterysta tysięcy euro. Możemy to zainwestować nie tylko w jedną nieruchomość, możemy w kilka i cała nasza rodzina dostaje paszport.
Okej, okej, brzmi fajnie. A najlepsze zostawiliśmy na sam koniec, to co, co ludzie lubią najbardziej e, usłyszeć, czyli mam X kasy, co mogę z tym zrobić, prawda? I chciałbym, żebyśmy skupili się na takich trzy, trzech case'ach. Pierwszy właśnie pięćset tysięcy złotych, drugi będzie milion złotych, a trzeci milion euro, już tak trochę z wyższej półki. I zakończymy pewnie sobie dzisiejsze nagranie. Także pięćset tysięcy złotych. Mam taką kasę, chcę sobie kupić nieruchomość, myślę o Krakowie, ale coraz więcej znajomych kupuje za granicą. Co mi radzisz?
Mhm. Jasne, okej. To może spróbujemy sobie troszkę pomiksować ewentualnie jakieś, jakieś kraje. I zacznijmy od pięciuset tysięcy złotych. pięćset tysięcy złotych też przedstawiając kwotę w euro, ponieważ zazwyczaj kupujemy nieruchomości w euro, to jest około sto dwanaście i pół tysięcy euro na, na tę chwilę, na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Mhm.
I tak, za sto dwanaście i pół tysiąca euro jesteśmy w stanie na przykład kupić w Albanii nieruchomość z widokiem bezpośrednim na morze, która tutaj też nie będę rozróżniać rynku wtórnego z rynkiem pierwotnym.
Mhm.
Rynek wtórny zazwyczaj jest oczywiście troszkę tańszy, aczkolwiek nie zawsze i też jest dużo oczywiście zależy, tak? Natomiast więc średnia, średnia taka powiedzmy cena za nieruchomość. Za sto dwanaście i pół tysiąca euro jesteśmy w stanie kupić w Albanii nieruchomość z widokiem, z widokiem na morze. Jesteśmy w stanie kupić na przykład kawalerkę na wczesnym etapie budowy, czy jeden plus jeden w Czarnogórze, może nie z widokiem na morze, ale z dosyć bliskim dostępem do, do morza, w takiej bliskiej dostępności piechotką, chociażby na przykład w rejonie Budwy, która jest, jest popularna wśród turystów.
I na tę chwilę na przykład w Turcji też jesteśmy w stanie kupić za sto dwanaście i pół tysiąca euro nieruchomość z rynku wtórnego, około jeden plus jeden, lub też na wczesnym etapie budowy możemy znaleźć jakieś dwa plus jeden, czyli dwie sypialnie plus salon z kuchnią, ewentualnie szukając w innych rejonach, na przykład nie w Alanii, tylko w Mersinie, też tam są te ceny troszkę, troszkę niższe, więc znajdziemy też na przykład większe mieszkanie, czy może nawet z widokiem na morze jeszcze na etapie budowy, tak?
Mhm.
Czyli w momencie, kiedy ono się zakończy budować. Drugi pułap, czyli mamy milion złotych. Milion złotych to jest około dwieście dwadzieścia pięć tysięcy euro. Za taką kwotę przejdźmy sobie teraz na przykład na Dominikanę. W Dominikanie jesteśmy w stanie kupić nieruchomość jeden plus jeden, w niektórych rejonach też nawet dwa plus jeden, też z dosyć takim bliskim dostępem do, do morza, piechotką, gdzie na przykład też wynajmujemy, wynajmiemy to nieru-, tą nieruchomość na najem krótkoterminowy. Za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy euro również kupimy w Czarnogórze. W Czarnogórze kupimy już z bezpośrednim widokiem na morze. Na przykład też dwa tygodnie temu nasi klienci kupili taką nieruchomość, gdzie też ja byłem z nimi w Czarnogórze, z bezpośrednim, pięknym widokiem na, na morze, z widokiem na wyspę Sveti Stefan. Jeśli ktoś zna Czarnogórę i Budwę, to pewnie zna też historię wyspy Sveti Stefan. I też można ją bardzo korzystnie wynajmować, tak?
Mhm.
dwieście dwadzieścia pięć tysięcy euro, również tutaj idąc na przykład na, a przejdźmy sobie do tańszego kraju, na Bułgarię. W Bułgarii jesteśmy w stanie kupić nawet cztery nieruchomości za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy euro.
Okej.
cztery, jeden plus jeden albo studia, dosyć nowe apartamenty, które będziemy wynajmować później na krótki termin.
Mhm.
Tak, idźmy sobie do pułapu milion euro. Za milion euro na przykład wróćmy do, znowu do Czarnogóry, jesteśmy w stanie nawet kupić hotel, mały hotelik, który będziemy wynajmować na około powiedzmy siedemnaście pokoi, może dwadzieścia pokoi lub też willę z prywatnym basenem, którą też możemy czy wynajmować, czy oczywiście zostawimy ją dla siebie. Za milion euro znajdziemy, oczywiście już tutaj przejdźmy sobie do wyższego pułapu, nieruchomość w Dubaju, gdzie dubajski rynek też cechuje się tym, że nieruchomość wynajmuje nam się praktycznie cały czas. Wiadomo, że w Dubaju też różni się sezon poza sezonem. W tym momencie w Dubaju pogoda jest po prostu nie do zniesienia, natomiast za jakieś dwa miesiące, może nawet już za miesiąc, tam tak się mówi, że zacznie się sezon, czyli już rzeczywiście dużo osób też zacznie przyjeżdżać i też, też te nieruchomości będą się wynajmować.
Mhm.
Natomiast Dubaj to nie jest tylko kraj ciepły, turystyczny, to jest też oczywiście kraj biznesowy, do którego mnóstwo osób przyjeżdża i też kupuje, wynajmuje tam apartamenty, czy kupuje tam apartamenty dla, dla siebie. Za milion euro jesteśmy w stanie w Dubaju rzeczywiście znaleźć mieszkanie penthouse. I przejdźmy sobie w sumie z milionem tak naprawdę do popularnej wśród, wśród Polaków Marbelli w Hiszpanii.
Mhm.
która jest jednym z najdroższych rejonów, jednym z takich najbardziej prestiżowych rejonów, jeśli chodzi o Hiszpanię. Tam za milion euro jesteśmy w, znaleźć, jesteśmy w stanie znaleźć mieszkanie około dwa plus jeden. Z milionem euro w Marbelli niestety na przykład na willę, dom czy, czy penthouse niestety się nie porwiemy jeszcze. Tutaj musimy przygotować na wyższy budżet.
Jasne, ale super przedstawiłeś to tak naprawdę na całej takiej mapie, że widzimy, jak za różny budżet w różnych miejscach możemy kupić tą nieruchomość, że właśnie to, jak wspomniałeś, że w jednym miejscu dwieście tysięcy dolarów nawet nie starczy nam na mieszkanie, a w drugim pozwoli nam na zakup czterech mieszkań, więc fajnie jest mieć taki pogląd na rynek i uważam, że osoba, która jest zainteresowana zakupem nieruchomości, zanim sama dojdzie do takiej wiedzy i podejmie decyzję odnośnie tego, gdzie kupić, dużo łatwiej będzie skorzystać z twojej wiedzy, z twojej firmy, a jestem pewny, że dla członków Flat for Flip przygotowałeś też coś specjalnego i będą mogły, mogli liczyć te osoby na specjalne traktowanie.
<laughs> Tak, oczywiście. E, oczywiście jak najbardziej. E, dla członków Flat for, Flat for Flip e, myślę, że możemy zaoferować na przykład bezpośrednią taką konsultację. Jeśli ktoś zastanawia się nad którymiś krajami i potrzebuje bardziej dogłębnej analizy, e, oczywiście nie będzie to porada inwestycyjna, ponieważ każdy decyduje, co zrobić ze swoimi pieniędzmi. E, natomiast porównanie rynku, korzystając z naszego doświadczenia, e, będzie przygotowane w sposób, mam nadzieję, wystarczający i też taki, który pozwoli ewentualnie sprawdzić, porównać dane kraje, nad którym ktoś się zastanawia, czy w Unii Europejskiej, czy poza Unią Europejską, czy na przykład w Europie, w krajach, które na przykład planują wejść do Unii Europejskiej, jak Albania czy Czarnogóra, więc też oczywiście możemy to porównać dla członków Flat for Flip.
Super. Dzięki wielkie, Michał. Wiem, że musisz uciekać, bo zaraz masz kolejne spotkanie, więc dziękujemy Ci też, że znalazłeś dla nas czas. W takim razie jesteśmy w kontakcie, a jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem nieruchomości, tak jak wspominałem, ja zdecydowanie rekomenduję współpracę z Michałem, także dzięki i do usłyszenia.
Dzięki bardzo, Marcinie, za, za poświęcony czas. Do usłyszenia w takim razie i do zobaczenia. Zapraszam też do obserwowania nas w mediach społecznościowych. Teraz będziemy zaczynać serię ekspercką hundred Days About Real Estate, gdzie przez sto dni będziemy mówić o nieruchomościach za granicą.
Super.
Zapraszam, Apartment in Paradise.
Dzięki. Na razie, cześć.
Cześć.